Cencia zadaje pytanie, czy po treningu siłowym warto, trzeba robić trening cardio, bo im więcej robię cardio, tym mam większy głód i ochotę na podjadanie. Już odpowiadam. Więc tak, jeśli jesteś w okresie redukcji tkanki tłuszczowej, to oczywiście po treningu siłowym warto robić trening cardio, który pobudza tkankę tłuszczową i odpowiednio ją spala. To jest ten czas, kiedy możesz wykorzystać swój trening siłowy maksymalnie do utraty właśnie tkanki tłuszczowej. A dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że w momencie, kiedy w treningu siłowym gubisz, czyli spalasz glikogen, który odpowiada za dostarczanie ci energii do mięśni, w momencie przejścia na trening cardio twoje zapasy glikogenu są już niezbyt duże i organizm musi korzystać ze zgromadzonych kwasów tłuszczowych, żeby dalej dostarczać źródło energii do uruchamiania mięśni właśnie podczas treningu cardio. Dlatego bardzo trafnym rozwiązaniem jest trening cardio po treningu siłowym. Jeżeli oczywiście robisz dużo sesji treningowych, siłowych i cardio, wówczas twój apetyt może być większy, co sprzyja podjadaniu. Dlaczego tak się dzieje? Ano głównie dlatego, że w momencie, kiedy zaczynasz podjadać, jesteś niezbilansowana w swojej kaloryce. Jeżeli twój deficyt kaloryczny będzie odpowiednio zbilansowany i będzie wynosił od 100 do 300 kilokalorii na dzień, wówczas nie będziesz miała takich sajdów, gdzie będziesz musiała rzucać się na jedzenie. Raczej to się nie wydarzy. Będziesz mogła mieć uczucie pustki i drobnego dyskomfortu, natomiast nie wpłynie to na ogólny poziom twojego głodu. Oczywiście, jeżeli występuje u ciebie albo u was ogólnie uczucie głodu, to są na to sposoby, żeby temu zapobiec. Takimi sposobami jest odpowiednie zarządzanie hormonami, czyli leptyną i greliną. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak sobie poradzić z tymi hormonami, to w opisie poniżej napisałem dla Ciebie oraz dla wszystkich, którzy borykają się z uczuciem głodu, w jaki sposób pobrać bezpłatnie z mojej strony pliki, dzięki którym będziesz mogła poradzić sobie z zarządzaniem właśnie tymi dwoma hormonami. Podsumowując, cardio w okresie redukcji tkanki tłuszczowej po treningu siłowym to na pewno dobry wybór i warto to robić. Natomiast jeżeli moja odpowiedź wniosła coś do Twojego życia, to zapraszam Cię do polubienia mojego kanału, zaobserwowania, ewentualnie poleć go komuś, komu dalej może sprawiać on różnicę w życiu. Cześć!